Hello, hello. Dzisiaj kolejny dzień z moimi dzieciaczkami, tylko tym razem o dziwo nie flamiono na mnie. Ech, dobra. Ostatnio przegrałem tamtą gwiazdkę, co odrobiłem w Czempie cztery. Więc teraz nadrabiamy tą jedynkę. Hmm, co oprócz tego, czy coś się działo? Nic się nie działo.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Mhm. O.
Smash them! All troops deployed!
Dobra, oni mają Granger, Esmeralda, Leslie, Martis, Aldous. Jeżeli będę grał na Aldousa, to wygram linię. O ile to byłoby tylko jeden na jeden.
I will drive away the darkness.
Aczkolwiek wątpliwe szanse na to. No, Aldous poszedł sobie tam.
We can do it.
Granger. Dobra, przynajmniej Leslie. Nie będzie miała nade mną przewagi zasięgu.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Jezu, fakaj się.
I will drive away the darkness.
Nie dotykać.
We can do it.
Mhm.
I will drive away the darkness.
Dobra.
First blood!
No fajnie.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Mhm. Dobra. Nie najgorzej wyszliśmy na tym tradzie.
I will drive away the darkness.
Ale perfekcyjnie to to nie jest. Wolę się wrócić. Ty masz więcej
We can do
Turtle
życia, więc po prostu zostań pod
it.
resurrecting soon.
wieżą, ziomuś. Dobra. Tak, tutaj zrotowali.
I will drive away the darkness.
O, fajnie.
An enemy has been slain!
Dobrze, dobrze. Dobrze. Naszych nie widać, nie wiem dlaczego. Przeciwników. Zaginęli w akcji.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Chodź tu, chodź tu.
Request backup!
I will drive away the darkness.
Oj, ziomek.
Dobra. Mhm.
We can do it.
Exp.
An ally has slain the turtle.
Zostaw mnie.
Time to shine.
A tak. Nie lubię, jak macie za dużo życia. Do tego czasu i tak, jakby zanim im zbijemy to życie, to prawdopodobnie on mi się odnowi.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Mhm. O boj.
We can do it.
An ally has been slain.
Serio oni tam zrotowali?
Initiate retreat.
Keep it up Time to shine.
Until shine.
Przeżył to?
Brilliant as me.
Naprawdę?
An enemy has been slain.
Super.
An ally has been slain.
Nie, jednak nie przeżył. Tak więc super, super.
We can do it.
Nie wiem, co nie chcieli od mojego tego
Request backup.
Moskowa. Przecież on nie gra źle. Ale wiadomo.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Jeszcze, co prawda, to jeszcze nie koniec gry. Zobaczymy, co będzie potem. Mhm.
I will drive away the darkness.
Na razie przeciwnik nas olewa. Ale to i lepiej. Ja zrotuję na bota.
We can do it.
An enemy has been slain.
Aha.
Our turret has been destroyed.
Jednak nie warto było rotować. Dobra, dżunglę sobie wezmę.
I will drive away the darkness.
Turtle resurrecting soon. Killing spree.
O! Znowu zabili.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Request backup. Request backup. An ally has been slain.
Idę, idę, idę.
Time to shine. I will drive away the...
Shut down. Enemy killing spree. Shut down.
Mhm. Od nich
Your team destroyed a turret.
tamten przeżył.
We can do it.
Dobra, wezmę wieżę.
Our turret has been destroyed.
Nie wezmę wieży.
You have been slain.
O boj. Jeszcze to tutaj było? Naprawdę?
Dobra, trudno. Mam szósty level. jeden, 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 dwa, dwieście. Dobra, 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 dawaj, dawaj go zabij, tak.
Keep it up until you're as brilliant as me.
O. Przykro.
Request backup.
Idę.
An ally has been slain. Our turret is under attack.
Time to shine. I will drive away the darkness.
Eh. Dobra, uciekać trzeba.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Nie wiem, po co wróciłaś tam z tym low. Nie miałeś życia i tak się cofnęłaś, nie rozumiem. I nie szanuję decyzji.
Our turret is under attack.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Żółwia?
Time to shine!
Our turret is under attack.
I will drive away the darkness.
Nie wiem. Miał, miał, miał mało życia wcześniej. Nie wiem, jak miał teraz.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Trudno. Dobra.
An enemy has been slain. The enemy has slain the turtle.
Idę.
An ally has been slain. Double kill.
Nie idę. To mi da. Pasuje wziąć w takim razie.
Our turret has been destroyed.
Bo topa.
Our turret is under attack.
We can do it.
Czy to nie było czasem poza moim zasięgiem?
Our turret has been destroyed.
Help.
You have been slain.
Ludzie. Minimapa. Czy coś.
Your team destroyed a turret.
Nieważne. Nie było żadnej mapy. Czemu? Jeżeli widzisz, że tam jest ich dwóch. Nie dość, że nie zabiłeś, to jeszcze bardzo prawdopodobne, że zginiesz. Naprawdę. A nie mogłeś po prostu się cofnąć.
Shut down.
Te szare komórki w twoim mózgu działają, ziomek.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Czy to po prostu tak sobie wchodzisz, jak ci się podoba?
Your team destroyed a turret.
Uwielbiam.
Request backup.
Świetnie. To jest stracona wieża.
Time to shine!
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
No ja tu sam nie będę defował.
An enemy has been slain.
We can do it.
Our inhibitor turret is under attack.
Granger tam idzie, ludzie. Zrotujcie.
Launch attack!
I will drive away the darkness.
Mhm. Czy...
Lord resurrecting soon.
Keep it up.
An enemy has been slain.
Time to shine.
Jezu.
I will drive away the darkness.
W ogóle nie mam życia.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Dobra. Nie wiem, gdzie jest Aldous. Nie chcę być w razie czego przez niego ultowany. Tam jest. Puszuję bota.
Time to shine.
Our turret is under attack. An ally has been slain. Enemy killing spree.
Nie. Nie spodziewałem się, że Esmeralda od razu zrotuje na topa. Trudno. Trudno się mówi. Okej. On już jest tam? Jesus. Mhm. Dobra.
We can do it.
The enemy has slain Lord.
Lord zrobiony. Świetnie.
I will drive away the darkness.
Dobra, będę bota pilnował. Mm. Walkę drużynową?
Our turret is under
No, no nie,
We
attack.
nie,
can do it.
nie wyobrażam sobie.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Time to shine. I will drive away the darkness.
Okej.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Our turret is under attack.
Nie widzę ich. Aha. Dobra, zultował tam.
I will drive away the darkness.
Granger.
An ally has been slain.
Time to shine.
Backup.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Our inhibitor turret is under attack. Inhibitor turret is under attack.
Hello? Kolego? Ała.
We can do it.
Our turret has been destroyed.
Dobra, zrobimy to.
I will drive away the darkness.
Potrzebuję...
An ally has been slain.
Time to shine.
You have slain an enemy.
Idź sobie.
Our inhibitor turret is under attack.
Aj, aj, aj.
We can do it. Keep it up until you're...
An enemy has been slain.
Dobra. Rotuję. Dają się wyłapywać pojedynczo, ale to dobrze dla nas.
I will drive away the darkness.
An enemy has been slain.
Dobra. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, podoba mi się to. No.
We can do it.
Launch attack!
Time to shine.
Enemy rampage! Killing spree! Shut down! Shut down!
Co tu się stało? Od nich, dobra, tak to wygląda.
I will drive away the darkness. Keep it up until you're as brilliant as me.
Nie da rady tego spuszować teraz, na pewno nie.
Time to shine.
An enemy has been slain!
Dobra. Wyłapujmy ich tak dalej, to będzie super.
We can do it. I will drive away the darkness.
Ja tam zrotuję.
Launch attack!
Idę, idę. Oj, Lancelot, ty to się...
Keep it up until you're as brilliant as me.
Our inhibitor turret is under attack. An ally has been slain. Killing spree! An ally has been slain.
Oj, boj!
You have been slain.
Mieliśmy tego ziomka tutaj samego.
Shut down. Resurrecting soon.
Po co lazłeś za to Leslie?
Initiate retreat!
Po co? Po co szedł za to Leslie? Jezu.
Enemy killing spree.
O boy.
Our inhibitor turret is under attack.
Przecież nas skończą.
Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
No i co? No i koniec. Fajnie.
We can do it.
Time.
To shine.
Moskwa? A wy to kurde używaliście rozumu?
Our inhibitor turret is under attack.
Mózgu?
You have slain an enemy.
Czy mózgopodobnych rzeczy? Naprawdę?
Keep it up until you're as brilliant as me.
Bo wasze ogarnianie rzeczywistości to też nie najlepsze. Mm.
We can do it. Time to shine.
An ally has been slain.
Time to shine.
Shut down. You have been slain.
No gdzie wy jesteście?
Enemy double kill.
O Jezu.
Initiate retreat.
O Jezu. Zrób, zabijcie to w końcu.
Our inhibitor turret is under attack.
O boys. osiem, siedem, sześć.
Our base is under attack.
Ej, baza.
I will drive away the darkness.
O boys.
We can do it.
Teraz trzeba ich na pewno wyłapać. Jak ich nie wyłapiemy teraz pojedynczo, to tyle.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Okej.
Time to shine.
You have been slain. An enemy has been slain.
Zabijcie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
An enemy has been slain.
Dwa za jeden, dobra. Jeżeli ich złapiecie, to wygracie to. Proszę.
Our inhibitor turret is under attack.
Tylko razem.
Our turret has been destroyed.
Razem. I zostali... Dlaczego zostaliście sami na końcu?
Enemy rampage.
O boj.
Shut down. An ally has been under attack.
Our base is slain.
An enemy has been slain.
No, dawaj. Super.
Double kill.
Super.
Wiped out. Launch attack.
To będzie długa gra.
I will drive away the darkness.
Idę tam. Pod tego lorda. Oni się po niego nie wybierają. Dobra, robimy szybko, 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 szybko.
We can do it.
An ally has slain Lord.
Dobra.
Time to shine.
Killing spree.
Super, dobra. Możemy to chyba skończyć nawet, jak tak dalej pójdzie.
I will drive away the darkness.
Idę Moską, idę, idę, idę. Moską, chodź tu!
Initiate retreat. Shut down.
Ach. Przecież to byłoby zbyt piękne.
Request backup.
Keep it up until you're as brilliant as me. I will drive away the darkness.
Ach, puszują.
Request backup.
No.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Request backup.
I will drive away the darkness.
Jeżeli ich złapiemy. Najważniejsze, że nie wzięli lorda wtedy, przynajmniej tamtego.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Więc to jest kwestia teraz naprawdę dobrego wydefowania. I to jest nasze wtedy.
I will drive away the darkness.
Dawaj, dawaj, dawaj.
An ally has been slain.
Time to shine.
An ally has been slain. Enemy double kill. You have been slain.
O boj. Jak wy, jak to się stało? Nie.
Our base is under attack.
No jak to się stało, ludzie? Jak?